Temat drugi to jest kierunek, w jakim pójdzie, mam nadzieję, właśnie kanał Wartościowe Życie. Pamiętacie, jak miałem ten, ten dwumiesięczny taki okres takiego wahania, takiej trochę analizy, trochę modlitwy, zastanawiania się, bo tak szczerze mówiąc, poprzez moją pracę zwykłą zawodową, kanał i też problemy duchowe, też moje jakieś tam osobiste rozterki, to wszystko wyglądało jak hobby. To wszystko wyglądało jak hobby i podchodziłem troszeczkę jak do tego hobby, chociaż to była zlecona mi praca przez Najwyższego, wierzę, ale miałem mało czasu, więc ja tylko mogłem poświęcić czasu tyle, ile miałem. Czasami właśnie poprzez te walki duchowe też nie miałem na to ochoty i to się tak rozciągało, ale wierzę, że Bóg, możliwe, że gdzieś tam jest tutaj ze mną w tej kwestii tego tematu, bo poruszam jego tematy przede wszystkim, to, to gdzieś właśnie ta potrzeba wyszła ze strony i Wiesława u mnie zaczął w pracy, pewne zmiany zaczęły być i tak to się wszystko w jednym momencie jakby spoiło, że mówię, ok, jeżeli to nawiążmy jakąś współpracę, to była propozycja od ze strony Gorzowskiego Centrum Biblijnego, i, ale to też mi da możliwość, że kanał może iść właśnie w kierunku takiego, nazwijmy to, profesjonalizmu, czyli tak naprawdę nie będzie to coś jak hobby, ale coś, co będę mógł robić normalnie, czyli będę, jak to się dzisiaj ładnie mówi, twórcą cyfrowym, gdzieś, gdzieś w tym kierunku profesjonalizmu będę mógł pójść, bo modliłem się do Boga, żeby mieć taką pracę, która jest bardziej wartościowa, ta, którą ja miałem. Ja byłem wdzięczny Bogu za pracę, którą miałem. I teraz jakby wchodzę w taki, taki czas takiej wiary, że w tych tematach związanych stricte tylko z Bożymi tematami, no, zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. Po prostu będziemy działać i pewne rzeczy, treści będę audiowizualne dla tego centrum robić, ale też dzięki temu będę miał czas na to, żeby tworzyć te treści, z którymi wami się chciałem podzielić. Nie wiem, czy wrócę do... Spróbuję jeszcze wam może pokazać jeszcze jeden odcinek tej szkoły dla dzieci, czyli Strefa Ucznia, ale niestety widzę, że jest troszeczkę słabe zainteresowanie tym, tą tematyką, więc nie wiem, czy to będę dalej kontynuować, ale przynajmniej jeszcze jeden odcinek, ale już nie z dubbingiem, normalnie z lektorem, takim młodzieżowym lektorem jeszcze wam pokażę. Na pewno będę chciał dokończyć wszystkie odcinki, które przygotowałem z bliżej Izraela, to jest, to jest na pewno. To są te rzeczy, które, które chciałbym też dokończyć, jeśli chodzi o kwestię tych programów rozpoczętych.
Ze, ze własnych nagrań, no to wiadomo tutaj co słychać. To jeżeli chodzi o właśnie pogadankę, to na pewno będę chciał zapraszać nowych gości w tym cyklu wirtualnych rozmów ludzi w ogóle nieznanych, albo może troszkę bardziej znanych, no nie wiem, zobaczymy, jak Bóg pozwoli, z kim będę mógł rozmawiać, to na pewno będę też chciał te, te rozmowy przeprowadzać. E, nauczania z mojej strony może niekoniecznie, ale nauczania chociażby od Gabriela Simkina dalej będę właśnie chciał wam pokazać to, co on zresztą też, też dzieli się u siebie w zborze. Tak więc, moi drodzy, to by było, jeśli chodzi o ten kierunek właśnie takiego, nazwijmy, profesjonalizmu. I najbliższe dwa miesiące pokażą mi, czy, czy dalej będzie się to rozwijało w tym kierunku. Oczywiście jestem świadom różnych wydarzeń na świecie, o tym też mówiłem w tym wydaniu specjalnym programu z okazji Sukot, bo ja też śledzę, może nie namiętnie, ale co się dzieje na naszym świecie, to bo mamy być jak ci, którzy są tymi ludźmi stojącymi na murach, prawda? I też potem odpowiednią reakcję, to też jest coś, czego się uczę. I moi drodzy, no wiadomo, mamy teraz taką, a nie inną retorykę wojenną, prawda? Bo przecież mówiłem o Izraelu, mówiłem o Ukrainie. Teraz przecież jest taka plotka, nawet podobno jest to potwierdzone, że, Ukrainie, że na Ukrainie, czy tam od strony bardziej rosyjskiej pojawiają się chociażby ci Koreańczycy, ale nie Korea Południowa, ale ci żołnierze z Korei Północnej, więc to są, to są rzeczy, które cały czas pokazują, że są te siły, jest to tarcie, prawda? I też musimy, też, to też może też w jakiś tam sposób z, z, zniechęcać, że a tutaj zaraz może wojna. Nie, nie, po prostu róbmy wszystko tak, jak dzisiaj powinno być zrobione, jakby wszystko było w porządku, bo dzięki Bogu jeszcze jest, powiedzmy, że w porządku. Inni ludzie robią pewne rzeczy i tak dalej, więc w tematach bożych jak najbardziej, tym bardziej trzeba działać, więc tutaj na kanale na pewno Wam przekażę jakieś, jakieś, jakieś rzeczy, jakieś informacje dotyczące chociażby właśnie no, takich rzeczy, które, które obserwuję. No i obserwujcie, obserwujcie ten kanał, polubcie go, subskrybujcie go, komentujcie, czy to na Facebooku, czy tutaj na YouTubie, żebyśmy po prostu też byli widoczni dla tych tak zwanych algorytmów. Dzielcie się tymi materiałami, jeżeli uznacie, że są właściwe i wartościowe, bo chciałbym, aby ten kanał się rozwijał. Mam nadzieję, że tutaj jakieś informacje otrzymujecie, może to wam uzupełnia informacje ten kanał, może to was coś pokazuje, zaskakuje, nie wiem, ale daj Boże, żeby po prostu dostawaliście jak najwięcej zdrowej informacji, no bo też oczywiście były takie zakusy diabelskie, żeby, żeby po prostu no, zacząć budować swoje doktryny, swoją osobę. Nie chcę tego, bo tutaj jedyną osobą, która ma być budowana, czyli wywyższona, to jest Jezus Chrystus. Ja mam się podpierać na Jego Ewangelii, na Jego nauczaniach, czy osób, które On osobiście wybrał, czyli apostołów. Jest tam Słowo Boże. Oczywiście możemy podzielić się tak zwanym komentarzem, jak to, to rozumiemy, wierzę, że Bóg zweryfikuje, co jest prawdą, co nie, i będziecie wiedzieć, będziecie wiedzieć, po prostu będziecie wiedzieć, co, co po prostu w tych tematach jest istotne. To by był temat numer dwa za nami.